Lot Solnica, Kwiecień, 4,5 km, linia prosta, 40 murzynów, 5 jasnych, 15 sztuk leci pierwszy raz. Leć. No, coś nie chcą się wybić. Ale złączyły się wszystkie razem. Jest pierwszy. Po 20 minutach chyba. Nie zdążyłem go nagrać, patrzę się. To moja, znaczy nie moja, kupiona w zeszłym roku samica. Ona już parę razy pokazała. Jest pierwsza. Są chyba jeden na pewno, dwa, trzy. Trzy kolejne są. Gdzieś tam z nieba zjeżdżają. 25 minut minęło.
Trzy sztuki. Pewnie roczniaki. Tak. Moje z zeszłego roku. One były lotowane w zeszłym roku. Czekamy na resztę. Jest lotka. Nie wiem, czy są wszystkie, ale jest ich sporo. Kurwa, muszę iść w cień, żeby ich nagrać. <clears throat> O, tam są. A to szybko, co to dla nich 4,5 kilometra. I tyle starczy nawet. Co nie przyszło, to dobrze. Selekcja naturalna. O to chodzi. Przyszły. No tak to ich nawet nie widać. O, schodzą powoli. Zejdą.
Ale nawet nie chcą schodzić, nie? Chodzą sobie po prostu. Tak to walą na bombę, a one sobie chodzą. Coraz niżej, ale chodzą. Trochę siedzi już. 12:25 puszczone, 13:05 usiadły. Jeszcze chodziły z 10 minut. Chyba są wszystkie. Jest 5 jaśniaków, to są wszystkie. Zaraz ich policzę. Policzysz? Policzysz? Ciężko, nie? Trzeba ich nadal gonić. Czekaj, 2, 4, 6, 8. A nie wejdę, teraz już się zerwę. Tu już mi się ciężko. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44. Ale to się pewnie o jednego pomyliłem.